Siemanko, jak obiecałem, wrzucam porównanie matrycy S X G A z matrycą X G A. Oba laptopy mają bliźniaczą konfigurację, zarówno jeden, jak i drugi zbudowany jest w oparciu o procesor Pentium trzy jeden gigaherc, zarówno na jednym, jak i na drugim jest Radeon M sześć szesnastogigowy i zarówno na jednym, jak i na drugim jest pięćset dwanaście megabajtów pamięci operacyjnej RAM. Teraz tak. Różnice polegają na tym, że to jest Inspiron cztery tysiące sto, to jest D L C sześćset dziesięć. To w zasadzie bliźniacze modele, oba się nie różnią oprócz obudowy w zasadzie za absolutnie niczym. Różnią się tylko i wyłącznie plastikami na zewnątrz. W środku wszystko jest jeden do jeden. W obu stosowane były dwa rodzaje matryc, zarówno S X G A, jak i X G A. I teraz zasadnicza różnica pomiędzy jedną a drugą. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja to już widzę. Na pierwszy rzut oka mamy tutaj jakby ładniejszą biel i kontrast na matrycy S X G A. X G A jest bardziej taka, ja wiem, mleczna, szara, nijaka. Ale okej, być może jest to spowodowane różnymi systemami operacyjnymi, różnym skalowaniem kolorów, różną paletą, więc żeby sobie to potwierdzić bądź wykluczyć, zobaczyć, jak wygląda obraz na jednej i na drugiej, jak to się skaluje, wrzucimy sobie trzy D Marka. Zarówno w jednym, jak i w drugim mamy, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, czy nie, ale w S X G A mamy głębszą czerń, ta czerń jest bardziej czarna. W X G A jest tak no średnio i nie wiem, czy to widać tak dobrze na filmie, jak widać na żywo, ale kontrast i ogólnie kolory ładniej zachowane są na S X G A. I powiem Wam tak szczerze, że wbrew temu, co mówiłem wcześniej na filmie o C sześćset dziesięć, że nie dopłacajcie do S X G A ze względu na to, że będzie skalowanie, że będzie rozmycie, no nie wiem, albo już starość nie radość, albo no ja tego rozmycia nie widzę. Jest fajnie, naprawdę bardzo ładnie się skaluje i kurde generalnie no jest dobrze. Jest dobrze, to skalowanie może troszkę dłużej trwa, może trzeba na ten obraz troszeczkę poczekać dłużej, może to jest spowodowane systemem operacyjnym, no ciężko mi powiedzieć. No, nie testowałem cztery tysiące sto na S X G A pod dziewięćdziesiątką ósemką, nigdy jej tam nie miałem. Postawiłem tutaj oryginalny system taki, jaki był zalecany przez producenta w momencie wypuszczenia, dlatego że to jest to mój laptop kolekcjonerski.
który sobie trzymam w gablotce na co dzień. Niemniej jednak, patrząc tutaj, co się dzieje na matrycach, mamy dość pokaźną różnicę na korzyść właśnie S X G A w przypadku tych dwóch laptopów. Więc tak, zmieniam swoje zdanie i jak najbardziej, jeżeli możecie i macie okazję i chcecie mieć takiego laptopa, to możecie celować w matrycę S X G A, nie zawiedziecie się, będzie się ładnie skalować w dół do tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem na pewno. I też y, ugracie na pewno bardzo, bardzo dużo na kolorach, na kontraście, na ogólnie jakości wyświetlanego obrazu. Wydaje mi się, że jest nawet trochę taki, nie wiem, jaśniejszy, ostrzejszy, pomimo tego, że to już jest downscaling. Nie wiem. Generalnie jest dobrze. Zastanawiam się jeszcze, jakby wyszło porównanie z U X G A. Natomiast tak sobie myślę, że jeżeli by ten film się komuś spodobał, jeżeli by ktoś tutaj wrzucił jakąś choćby łapkę w górę, to wrzucę porównanie S X G A z U X G A i na tapetę zapodam Inspirona osiem tysięcy sto versus Inspiron osiem tysięcy dwieście. To są większe odpowiedniki tego, co tutaj mamy w tej chwili na blacie. I generalnie mam oba i mam obie matryce, więc nic nie stoi na przeszkodzie, ażebym taki filmik zrobił i wrzucił. Co do tego filmiku, myślę, że tutaj jakby rozwiewam wszelkie możliwości. Zaczekamy, aż się skończy ten benchmark. Coś jeszcze w międzyczasie mogę powiedzieć o tym sprzęcie? Tu chyba temat jest wyczerpany, słuchajcie. Myślę, że no do retro gierek jak najbardziej ok, jako maszyna do pisania jak najbardziej ok, no tutaj się powtarzam. I tyle. Jeżeli jesteś kolekcjonerem, to też no <laughs> jak najbardziej ok. Do niczego więcej. W przypadku retro gier, gdybyście sobie ogarniali go pod retro gaming, no to najlepiej wywalić wszelkie zbędne peryferia, żeby nie obciążać dodatkowo procka, wypierdzielić kartę Wi-Fi, wypierdzielić modem, wywalić wszystko, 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 co tylko można, zostawić gołą konfigurację typu bateria, napęd C D, stacja dyskietek, dysk twardy, karta grafiki, procesor, RAM i w zasadzie i, i, i tyle. Ze względu na to, że z tych peryferii w przypadku takiego laptopa i tak już nie skorzystamy, no bo nie szarujmy się, no, no nie skorzystamy, tak, no, no nie, choćbyśmy chcieli, nie odpalimy nawet tutaj internetu.
Chyba że taka sztuka dla sztuki. A po co mamy obciążać zasoby, które tutaj można wykorzystać jakby na coś zupełnie innego. Nie, naprawdę, nie jest y, ta różnica taka, że szczęka opada, to nie jest, y, nie wiem, T N versus O L E D. Natomiast tutaj, gdybym miał postawić porównanie względem współczesnych paneli, no to mógłbym powiedzieć, że ten ma takiej średniej jakości T N-kę, a ten by miał wtedy średniej jakości I P S-a. No różnica jest zauważalna. Nie da się ukryć. Aczkolwiek na pewno zwróciliście uwagę, że benchmarki były odpalone równo na jednym i na drugim, a na X P K on idzie zdecydowanie wolniej. Popatrzcie, tutaj będziemy zaraz kończyć, a tutaj jesteśmy tak na ten moment dwa testy do tyłu. Tak jak wcześniej wspomniałem, konfiguracje są takie same. Magia. Normalnie magia. Być może w Inspironie mam wolniejszy dysk. Szczerze powiedziawszy, nie sprawdzałem. Być może tu jest na przykład pięć tysięcy czterysta obrotów w przypadku sześćset dziesięć, a tutaj może być cztery tysiące dwieście. To nam też robi różnicę. No, oprócz tego, tak jak mówię, są systemy operacyjne. Tutaj jest Windows dziewięćdziesiąt osiem, tutaj jest Windows X P. No, tego robiłem typowo pod retro gry, tego robiłem do gablotki, do półeczki, żeby leżał i pachniał. Więc system musiał być taki, jaki sobie producent zażyczył i jaki licencja od spodu laptopa stanowi. Oczywiście wszystko wrzucone, deaktywowane telefonicznie na stronie Microsoftu. Swoją drogą ciekawe, co jak umrą telefony. Jak będziemy aktywować oryginalne Windows? Hmm. Taki X P czy dwutysiączka, gdy przepada. No nic. Pożyjemy, zobaczymy. I co? Tu mamy jeden siedem dwa trzy, a tu mamy jeden siedem osiem dziewięć. Proszę Państwa. Dwie identyczne konfiguracje i wychodzi na tym, że na X P K szybsza. No ale niestety tylko w trzy D Marku. Nie wierzcie w trzy D Marki. Nic. To by było z mojej strony na tyle. Jeżeli się podobało, cyk łapeczka. Jeżeli się nie podobało, to bez łapeczki. Cześć!